Łódź zaprasza na program.
Panie prezesie, no miło w końcu zobaczyć te tłumy ludzi, które tutaj w Orientarium się pojawiają, które regularnie, codziennie są.
Cieszy nas to również, na to liczyliśmy, że obiekt spotka się z takim gorącym, ciepłym przyjęciem. No i rzeczywiście tak nastąpiło. Codziennie odwiedza nas kilka tysięcy osób, w weekendy nawet po kilkanaście tysięcy. Bardzo, bardzo to nas cieszy, ponieważ tą misją ogrodów zoologicznych jest również edukacja. Poprzez warunki, które prezentujemy tutaj zwierzętom, no możemy tą misję realizować.
No i myślę, że wszyscy są pod wielkim wrażeniem rozmachu tej budowli, bo to rzeczywiście jest ogromny kompleks.
Tak, to są sam obiekt hodowlano-ekspozycyjny, to są 2 hektary przykryte pod jednym dachem. To jest w tej chwili największy i najnowocześniejszy w Europie kompleks z Azją, z florą Azji i fauną Azji Południowo-Wschodniej. No to jest 20 boisk piłkarskich plus strefy towarzyszące, czyli wybiegi zewnętrzne, zarówno dla tych zwierząt, które mieszkają w Orientarium, pingwiny, lwy, tygrysy, no a dla naszych gości również rozbudowana strefa gastronomiczna, ponieważ my chcemy, żeby osoba, która nas odwiedziła, nie tylko przyszła, obejrzała zoo, spotkała się ze zwierzętami, ale żeby przede wszystkim spędziła tutaj czas. Słoniarnię mamy największą w Europie, to jest największy ring wewnętrzny dla słoni, już większego nie zobaczymy. Rzeczywiście jesteśmy w stanie hodować zróżnicowane grupy, możemy zmieścić maksymalnie 7-8 dorosłych słoni, ale również grupy rodzinne i w tej chwili ta nasza kolekcja słoni rzeczywiście się rozrasta, no ponieważ też w skali Europy koordynatorzy gatunków dostrzegają ten nasz potencjał hodowlany i to, że w tej chwili oferujemy najlepsze warunki dla zwierząt. W tej chwili Orientarium w Polsce jest trzecią atrakcją pod względem rozpoznawalności w Łodzi. Po 2 miesiącach funkcjonowania ustępujemy tylko Piotrkowskiej i Manufakturze. Natomiast oczywiście my wierzymy, że będziemy numer 1, że na hasło Łódź będzie się kojarzyło najnowocześniejsze w Europie Orientarium, czyli Azja Południowo-Wschodnia.
Panie prezesie, dziękuję bardzo. Jest pan Michał, przechwytuję pana Michała, idziemy dalej zwiedzać Orientarium.
Zapraszamy.
Panie Michale, witam serdecznie. Orientarium w środku, 4 strefy, to już wiemy. Mnóstwo się dzieje, mnóstwo zwierzaków, no i takich charakterystycznych dla południowej Azji, czyli w Polsce no nie za wiele tych zwierząt możemy obejrzeć.
Mamy tutaj całą masę bardzo ciekawych zwierząt. Przede wszystkim głównymi gwiazdami są nasze orangutany. Mamy nasze dwa słonie, Taru i Aleksandra. Czekamy na kolejnego. Mamy binturongi, ciekawe zwierzęta drapieżne z chwytnym ogonem, których mocz pachnie popcornem. Mamy lutungi jawajskie, mamy hulmany, Cała masa innych zwierząt. Między nami tutaj nie każdy wie, ale lata około 80 ptaków luzem, które w tej przestrzeni często nie są od razu widoczne, natomiast jak się przyjrzymy, to we wszystkich zaroślach znajdziemy całą masę ciekawych ptaków.
Jesteśmy teraz na górze, więc te przestrzenie do podziwiania zwierząt są fajne, bo można i z dołu, i z góry oglądać wybiegi.
Dokładnie, ten obiekt jest bardzo ciekawie przemyślany, ponieważ zawsze mamy minimum dwie perspektywy, żeby podziwiać nasze zwierzęta. Wiadomo, to samo zwierzę z różnej perspektywy często wygląda zupełnie inaczej i ten obiekt daje nam taką możliwość.
Myślę, że taką wisienką na torcie jest obiekt czy przestrzeń, do której teraz wchodzimy, 26-metrowy tunel z rekinami, z płaszczkami, z rybami, z rafą koralową.
Dokładnie, to jest wielka atrakcja, w sumie ponad 1300 ryb. W samych tych dwóch akwariach około 100 gatunków, więc jest to nie lada atrakcja dla każdego, który interesuje się życiem mórz i oceanów.
Łódź dziękuję za uwagę.